No cześć wszystkim. Dzisiaj figurka wojownika, a mianowicie z historii Trzy Królestwa. No jest to historyczna opowieść chińska. No tak samo jak chińska jest ta figurka, ale jeżeli chodzi o wykonanie, to jakością malowania i detali przebija figurki LEGO. Jak sami możecie zobaczyć, malowanie nóg mamy ze wszystkich stron. Bardzo dokładne i bardzo precyzyjne. Każdy element widać. Tak samo jest z korpusem. Mamy nadrukowany przód i tył w bardzo precyzyjny sposób. Nie ma tu żadnych problemów z nim. A dodatkowo mamy ramiona obdrukowane całe. Bardzo fajnie wydrukowana jest twarz. Bardzo dokładnie, nie ma żadnych mazów. Tarcza też jest bardzo fajnie wykonana, jeżeli chodzi o malunek. No do tego mamy tutaj naszego miecznika z świecącym się, połyskującym hełmem, nakryciem głowy, który jest złoty i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Ten kolor bardziej mi się podoba niż te złote lub srebrne kolory w LEGO. Tamte są takie jakieś niematowe, za bardzo błyszczące, a tutaj mamy właśnie bardzo fajne wykonanie w bardzo fajnym stylu. Co mogę powiedzieć? Jakość klocków plastiku jest taka jak w LEGO. Wszystkie elementy trzymią się mocno. Nie ma żadnych luzów, nie ma żadnych problemów. Naprawdę minifigurka na bardzo wysokim poziomie. I moim skromnym zdaniem, jeżeli chodzi o jakość wykonania, to przewyższa obecnie produkowane przez LEGO figurki. No jest więcej elementów pomalowanych, lepiej to wygląda, no jest więcej roboty w to włożone, a figurka kosztuje mniej niż legowe. Muszę powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolony z tej figurki. Jest to figurka z Trzech Królestw, ale nie pudełkowa. Jest to zwykły żołnierz z saszetki. Stoi on na podkładce, która jest w komplecie, więc idealna do postawienia gdzieś na półce, dla dzieci do zabawy. Jak powiedziałem, kosztuje mniej niż legowe, więc naprawdę super jakość za super cenę, polecam. No tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.